Władze powiatu lubińskiego kontra wojewoda dolnośląski. Spór trwa.
Wnosimy o wygaszenie mandatu.
Mobilny pośredniak w Lubinie. Praca przyjechała do miasta.
Zawsze warto sobie sprawdzić na stronach internetowych certyfikaty.
Majka Groman, witam w środę piętnastego maja i zapraszam na informacje. Damian Stawikowski nie został odwołany z funkcji wicestarosty lubińskiego. Tak zadecydowała większość powiatowych radnych. Wnioskował o to wojewoda dolnośląski, szef Urzędu Wojewódzkiego we Wrocławiu. Wcześniej domagał się także rezygnacji ze stanowiska starosty Adama Myrdy i wicestarosty Ryszarda Zubko. W tym przypadku zdanie zmienił. Teraz chodzi wyłącznie o Damiana Stawikowskiego, a dokładnie o fakt, czy do Rady Nadzorczej Miejskiej Spółki w Polkowicach zgłosił się sam, czy też został zgłoszony. Katarzyna Szatkowska.
I ta, wydawać by się mogło, nieistotna kwestia urasta do rangi poważnego sporu prawnego, bo jeśli zgłosił się sam, to łamie ustawę antykorupcyjną, jeśli zaś został zgłoszony, ustawy nie łamie.
Burmistrz Polkowic również działa jako zgromadzenie wspólników, a zatem nieuzasadnionym formalizmem jest, aby burmistrz sam sobie najpierw zgłosił członka, do, kandydata do Rady Nadzorczej, a następnie sam takiego kandydata powołał do władz spółki prawa handlowego.
Z tą opinią prawników lubińskiego starostwa, potwierdzoną opinią profesora Stanisława Sołtysińskiego, wybitnego specjalisty w dziedzinie prawa handlowego, nie zgadza się wojewoda dolnośląski.
Burmistrz nie potwierdził, że pan Stawikowski jest przedstawicielem gminy Polkowice, tylko sam się zgłosił i Rada Nadzorcza wybrała. Ale wobec jakby potwierdzenia, że nie jest przedstawicielem gminy, wnosimy o wygaszenie mandatu pana Stawikowskiego.
Lubińscy radni dali jednak wiarę opinii profesora Sołtysińskiego i mandatu wicestarosty Stawikowskiego nie wygasili.
Starosta Stawikowski sam się powołał do Rady Nadzorczej w Polkowicach. Wczoraj byłem w Piaskownicy i spytałem się dzieci, czy mogą się same do czegoś powołać. Stukały się w czoło. Stukały się w czoło. Ja nie widzę takiej możliwości, proszę Państwa, żeby można było się samemu powołać do jakiegoś organu. Więc, star- więc starosta Stawikowski nie powołał się do tego organu. Powołał go burmistrz.
W tajnym głosowaniu za odwołaniem wicestarosty głosowało sześciu radnych, piętnastu było przeciwnych, jedna osoba wstrzymała się od głosu.
Praca przyjechała do Lubina. W mieście stanęło mobilne biuro rekrutacji oferujące zatrudnienie za granicą. Zainteresowani mieli do wyboru pracę w sektorze budowlanym. Poszukiwano także spawaczy i hydraulików.
Od godziny trzynastej na parkingu przed galerią Cuprum Arena specjaliści od rekrutacji udzielali porad lubinianom i opowiadali o pracy, którą będą mogli podjąć. Wśród zainteresowanych, którzy odwiedzili dziś mobilne biuro pracy, zdecydowanie dominowali mężczyźni.
Agencja Work Express jest agencją, która wysyła pracowników od dwa tysiące czwartego roku. Zawsze warto sobie sprawdzić na stronach internetowych certyfikaty, pozwolenia i to jest bardzo ważne.
Do pracy w Niemczech poszukiwane dziś były między innymi osoby, które znają język i chciałyby opiekować się starszymi osobami. Od ośmiuset do tysiąca dwustu euro netto, dodatkowo zagwarantowane zakwaterowanie oraz wyżywienie. Na takie warunki mogli liczyć ci, którzy zainteresowani byli tą ofertą.
Aktualnie mamy pracujących około cztery tysiące pracowników w różnych branżach i za granicą, i w Polsce.
Dziś mobilne biuro pracy odwiedziło jeszcze Głogów, w sumie trafi do trzydziestu miejscowości w Polsce.
Ośrodek szkolno-wychowawczy w Szklarach Górnych świętuje trzecią już rocznicę nadania placówce imienia Przyjaciół Dzieci. Jubileusz był okazją do spotkania i dobrej zabawy. Na podopiecznych, ale także gości i przyjaciół ośrodka czekał bogaty program artystyczny. To rano, a po południu park rozrywki, zlot harlejowców i pokazy tresury psów tropiących.
Ośrodek szkolno-wychowawczy imię Przyjaciół Dzieci nosi od trzech lat. Nazwa nie jest przypadkowa i podkreśla wyjątkowy charakter tej placówki.
Wyjątkowość tej placówki to to, że pamiętają o nas ludzie dobrej woli. Ludzie, którzy widzą dzieci, młodzież niepełnosprawną i pomagają im się odnaleźć w społeczeństwie, że jesteśmy zauważani, że istniejemy, nie jesteśmy w ukryciu i że nas się akceptuje i pomaga nam się.
Jedną z wielu firm, na wsparcie której ośrodek może liczyć od kilku lat, jest P B K.
Ośrodek szkolno-wychowawczy w Szklarach Górnych jest nam najbliższy. Są tutaj nasi bliscy również, nasi znajomi, prawda? Dzieci naszych kolegów również i z pracy. Dlaczego warto wspierać? Ponieważ, no cóż, dobre słowo dla młodzieży, ich szczery uśmiech, prawda, który widzimy na co dzień, to jest chyba taka zapłata, która nam najbardziej w tym momencie leży na sercu.
Podopiecznymi ośrodka jest blisko sto osób. To dzieci i młodzież z niepełnosprawnością intelektualną w różnym stopniu, którzy objęci są tak zwaną opieką stałą. Są też tak zwane grupy wychowawcze, których uczestnicy przebywają w placówce od poniedziałku do piątku.
W tym wydaniu informacji to już wszystko. Dziękujemy Państwu za uwagę. Do zobaczenia.